Witam serdecznie w kolejnym odcinku Bogactwa w Tobie. Ja mam na imię Ewelina i dzisiaj sobie porozmawiamy o takiej kwestii, że życie tak o nas zawsze dba, że nigdy nie chce nas zawieść. Inspiracją do tego odcinka była moja przyjaciółka. Dziękuję jej serdecznie za to i rozmowa, jaką z nią odbyłam. I właśnie tak ładnie to ujęła, że życie nigdy nas nie chce zawieść. I chciałabym rozwinąć tą myśl i pokazać, jaka jest prawdziwość tego, bo faktycznie życie nas nigdy nie chce zawieść. Życie nam zawsze mówi tak. Dlatego tak ważne jest i takie cenne jest patrzenie, jakie mamy myśli, co sobie tam w głowie mówimy do siebie, jakie mamy swoje wewnętrzne dialogi, jak widzimy świat, jak widzimy siebie, jak widzimy ludzi, jak widzimy sytuacje, co o nich myślimy. Bo życie zawsze nam mówi tak, ono nie chce nas zawieść. Czyli jeżeli o sobie myślimy w jakiś negatywny sposób, no to życie nie chce nas zawieść i mówi nam tak, właśnie tak, tak, daję ci to, co myślisz o sobie, daję ci to, co myślisz o świecie, daję ci to, co sobie tam w głowie kreujesz. Ono nie rozróżnia, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre. Ono po prostu nie chce nas zawieść. Dlatego tak ważna jest ta obserwacja myśli i możemy się teraz przyjrzeć właśnie temu, co tak naprawdę sobie myślimy. A żeby się temu przyjrzeć, to warto stanąć w roli obserwatora i warto popatrzeć na siebie z boku i właśnie przyjrzeć się, jakie teraz myśli mam w sobie, o czym teraz myślę na swój temat. Czy to są wspierające myśli, czy niewspierające myśli. A potem poznamy, jakie mamy myśli, e, oglądając nasz świat wewnętrzny, widząc, co jest w nim, czy nam się on podoba, czy nam się nie podoba, czy jesteśmy z niego zadowoleni, czy nie jesteśmy zadowoleni. A to wszystko pokazuje właśnie, co w sobie nosimy. I jeżeli ten świat wokół, na zewnątrz nam się nie podoba, to wniosek z tego, że mamy niewspierające myśli, niewspierające programy, niewspierające mechanizmy. I warto sobie to obserwować i warto to transformować w światło, bo to wszystko, co jest uświadomione, już przestaje na nas działać. I warto dochodzić do tych źródłowych, pierwotnych przekonań, które tak są często zaskakujące, w co uwierzyliśmy, będąc dziećmi przez całe nasze później życie również. I wszystkie te przekonania nami kierują i projektują nam świat zewnętrzny, w jakim jesteśmy. No bo życie nie chce nas zawieść i życie chce nam powiedzieć tak, to co myślisz, to ja ci to dam. Dlatego tak ważne jest uważać na myśli.
I teraz każdy niech się zastanowi, co w danej chwili myśli, jak, jaka myśl przyszła, czy wspierająca, czy niewspierająca. Niech każdy popatrzy na ten świat zewnętrzny, co w nim widzi, czy to jest coś, co nas denerwuje, triggeruje, irytuje, wkurza. Nie podoba nam się coś, co się ciągle powtarza, coś, co jest dla nas niefajne. Czy teraz widzimy ten świat, który jest wspierający, który jest obfitością, który jest radością, który daje nam w każdej chwili satysfakcję i, i tą właśnie wewnętrzną radość. Co teraz widzisz? Co teraz właśnie obserwujesz? Takie masz myśli. I mamy dużo mechanizmów obronnych również w sobie, mamy dużo wierzeń, mamy też historie rodowe, mamy historie narodowe, które nosimy. Polska jest akurat też takim krajem, który zawsze był ciemiężony i gdzieś musieliśmy walczyć o przetrwanie, o istnienie. Jest w tym ogromna siła, ale jest w tym także ogromna walka, ogromny bunt, ogromna niezgoda, ogromne przygniecenie. I to wszystko też na nas działa bardzo intensywnie. Jednakże też warto do tych programów docierać i te programy uwalniać, żeby mieć inne życie. Więc zachęcam też do popatrzenia, z czym w sobie jestem. Czy na co dzień walczę, jakie emocje generują mnie i mój każdy dzień, czy żyję w lekkości, czy jest mi lekko, czy jest mi trudno, czy się denerwuję, czy mam lęki. Każdy lęk też jest programem, jest iluzją. Tylko nasze ego nie chce go puścić, bo to jest nam tak znane i tak my się pozornie bezpiecznie w tym czujemy, mimo że to jest lęk, ale nasze ego to zna i nie chce tego puścić i nie chce nas z tego oswobodzić, bo ono nie wie, co to znaczy życie bez lęku tak naprawdę, więc będzie z całych sił tutaj blokował dostęp i, i ten lęk będzie z nami cały czas, bo, bo, no bo w tym paradoksalnie od dziecka czujemy się bezpiecznie. Więc jeśli chcemy doświadczać życia bez lęku, warto się tutaj przyjrzeć, jaki lęk w sobie generuję, z jakim lękiem się mierzę, czego się boję i w co tak naprawdę na głębokim poziomie uwierzyłam. Uwierzyłam, że mm, dzisiaj taki lęk mam, a każdy lęk, na każdy lęk życie mówi tak. Miejmy tego świadomość. Więc jeżeli się czegoś boimy, no to życie musi nam to dać, no bo nie chce nas zawieść.
Życie jest naszym najlepszym przyjacielem, naszym najlepszym wykonawcą tego, co w głowie mamy. I w związku właśnie z tym, że nie chce nas zawieść, wykonuje to, co na głębokim poziomie myślimy. Więc warto naprawdę temu wszystkiemu się przyglądać i warto to zmieniać i transformować. Tych lęków, tych przekonań, tych wyobrażeń mamy ogrom. Przez całe życie to zbieramy, ale głównie będąc dzieckiem, nasiąkamy tym bardzo. Bardzo to obserwuję teraz u dzieci, jak one, one są jak czysta karta po prostu, jak tak piękna radość, i która właśnie poprzez lęki dorosłych, poprzez otoczenie, poprzez różne nieuświadomione każdego przekonania, one to wszystko chłoną i zaczynają wierzyć, że to jest prawda. Ale same z siebie są tak bardzo czyste, że jak odkrywają coś u siebie, to jest to taka czysta radość po prostu. Jest mi to niezmiernie miło teraz obserwować, jak one mają swój świat, taki właśnie czysty, ten pierwotny, ten mm, bez iluzji. Mm, one są tak połączone ze sobą pięknie, że wyrażają wszystko to, co mówią, są szczere, są radosne i mm, widać, kiedy właśnie są zakłopotane, kiedy nie wiedzą, co zrobić, i wtedy każda reakcja dorosłego człowieka programuje je już niestety na to, aby działać w jakiś określony sposób i tłumić tą swoją radość, i wtedy zaczynają się bać i wtedy zaczynają przykrywać to, co najpiękniejsze w sobie. I my też wszyscy przez to przechodziliśmy i każdy z nas ma tą radość gdzieś głęboko schowaną, właśnie przykrytą tymi lękami, tymi wierzeniami, tymi przekonaniami. I wtedy życie mówi nam tak. Wszystko w to, co wierzymy. Dlatego tak ważne jest właśnie ciągle zaglądanie, zaglądanie i jeszcze raz zaglądanie w siebie, przyglądanie się temu zewnętrznemu światu, patrzenie na siebie z boku, na swoje reakcje, na swoje wierzenia. Odkryjemy tam naprawdę ogromny zasób, a wtedy zaczniemy to transformować, wyłaniać to na światło dzienne, do świadomości i to wszystko przestaje nam działać i życie nam może powiedzieć tak, ale już zupełnie do innych myśli. I wtedy zaczyna się zmiana, zaczyna się zmiana otoczenia, podnoszą nam się wibracje, przyciągamy zupełnie inne historie, widzimy w ogóle zupełnie inny świat, zupełnie z innego poziomu.
zupełnie z innego aspektu i coś mi się tu poszturchało, ale jest okej. I zupełnie z, z, doświadczamy innego życia po prostu, życia w lekkości, bez tego trudnego, które w sobie cały czas żeśmy nosili. Więc warto. Jeżeli ktoś nie umie sam sobie z tym pracować, to ja zapraszam do siebie jak najbardziej. Jestem pasjonatką odkrywania przekonań indywidualnych, rodowych. Słyszę to, co jest niewypowiedziane, to jest dla mnie wielki dar, ale odkrywasz ty sam, ty sama i to jest najbardziej wartościowa praca, kiedy sami do tego możemy dojść i kiedy możemy po prostu zrobić takie wow, w co ja wierzyłam, wierzyłem. To jest niesamowite odkrywanie siebie i, i patrzenie, jak te wszystkie właśnie przekonania nami sterowały i jak te wszystkie przekonania generują nam życie, w jakim jesteśmy i jak to nasze ego jest tak też naszym przyjacielem jak najbardziej, tylko już może być obok nas, a nie przeciwko nam, bo to ego nie puszcza nas do lekkości, no bo jeżeli my znamy z dzieciństwa lęki i to wszystko, co nas krępuje i nie wspiera, no to ego się w tym rozgościło i w związku z faktem, że nie zna lekkości, to nas do tej lekkości nie puści. Dlatego też, żeby zmienić swoje życie, warto zajrzeć do środka, bo to jest jedyna droga do zmiany. Innej drogi nie ma. Większość z nas próbuje to dokonać poprzez zewnętrzne zmiany, ale to nigdy się nie udaje. To się powtarzają te sytuacje, powtarzają się te same charaktery, mimo że może ciało i twarz inna, ale historie są te same, bo życie ciągle chce pokazać, że trzeba zajrzeć do środka. Zapraszam serdecznie do transformacji indywidualnej bądź ze mną, żeby odkrywać siebie, bo tylko poprzez odkrycie siebie można zmienić swoje życie. Wtedy dzieje się magia. Odkrywamy w sobie to bogactwo, do którego chyba nigdy żeśmy nie zaglądali, bo w ogóle nie wiedzieliśmy, że tak można, że tędy jest droga. Ja przez tą drogę przeszłam. Już od wielu lat jestem w procesie. Cały czas odkrywam siebie, no bo jednak przez tyle lat dużo się tego gromadzi. Jest to przepiękna droga. Teraz to już mam z tego bardzo fajne, często ubaw, jak się dowiaduję, w co ja mogłam uwierzyć i że to sterowało moim życiem. Zdałam sobie sprawę, że wszystko, co mi się w życiu przytrafiało sobie, generowałam sama i sama sobie to kreowałam i projektowałam, więc to jest też wspaniałe odkrycie i wielka, wielka w tym moc, że jeżeli możemy kreować takie życie, jakiego dzisiaj doświadczamy, to możemy kreować też życie, o którym marzymy, które chcemy doświadczać i którego chcemy mieć więcej. Więc warto, zachęcam, wysyłam serdeczności i życzę owocnych wglądów. Do usłyszenia.